Dziecko kurwa bęc!
Lecimy kurwa tutaj! <coughs> Dobra. Jest kurwa pięknie. Dobra, y, czyli tak, wiadomo, wszyscy lecimy na środeczek, napierdalamy się, oczywiście cały czas w ruchu, bo to jak staniecie, to giniecie,
Buddy joined your channel.
Taktykę mają...
nie?
Czekaj, czekaj, jeśli powiem jaką mają taktykę, to słuchałem.
<laughs> Kurwa!
Jadą na środek i nie zatrzymują się. A jak zatrzymują się, to zginą.
Wiem, wiem, wiem. Dobra, i jeszcze ważna rzecz, y, salwa leci kurwa początkowa tutaj na tą dróżkę, bo tam będą wyjeżdżać, nie? My możemy kurwa tutaj po bokach wyjechać, więc możecie się podzielić, nie? Więc tutaj śmiało możecie sobie cisnąć.
Pamiętam napierdala do swoich.
Ale wszyscy na środek, nie?
Jeden tu, drugi tam, trzeci
Bez zatrzymywania się.
User joined your channel.
Oni będą chcieli oszukiwać i jadą na hila wszyscy.
Wszyscy na środek, bez zatrzymywania się napierdalać. Ja pierdolę, jaki pech, kurwa, nadziałem się na kogoś. Ja pierdolę, jaka rzeź, <laughs> kurwa mać. Pięknie. O to chodziło.
Dokurwiają gdzieś ścianę, kur-
Rozjebać faję, kurwa. A faja też nie żyje.
Nie, żyje, żyje, żyje. Aha, bo ja mam opóźnienie.
Nie, zdech. Zdech, zdech. No. <laughs> Jaka akcja, kurwa. <laughs> Pozdrawiam YouTube'a. Pięknie tutaj, suszony dorsz, kurwa, jesteś mistrzem, ale cię staranują chyba. No niestety. Pięknie, kurwa, pięknie. O, jest, powiem nawet wyrównanie, ale... O kurwa, tu. Pięknie, pięknie, kurwa, jest wygrana. Dobra. jeden zero dla nas, dla kwiatkowników, kurwa.
Hurra!
Hurra! <laughs>
<laughs> Ja pierdolę. Kura.
Jaka napierdalanka. Zajebiste.
Buddy joined your channel.
Dobra, kwiatek, no ładnie, ładnie.
<laughs>
Mm, Nał taktykę, bo mu powiedział.
Yy, to nic, jeden zero dla... Yy, jeden zero dla drużyny Kwiatka.
Dobrze było.
jeden zero dla drużyny Kwiatka. Yy, ale gramy do ilu? Do trzech zwycięzców, do dwóch?
I zajeżdżanie od boku, nie?
No trzy bitwy ogólnie, nie? Trzy bitwy.
Aha, dobra, to gramy, gramy trzy bitwy i zobaczymy, jak jest. Dobra?
Dobra.
Nie, na razie gramy, na razie gramy cały czas tym samym.
Buddy left your channel.
To już lepiej te mausy może.
Dobra.
Nie, te mausy to spokojnie, to wszystko będzie brane, więc, więc tam...
Y, gramy, gramy do y, trzech meczy. Czy, czy do dwóch zwycięstw jakoś tak.
No, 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 trzy mecze tymi artami, a później...
No to startujemy.
No, czyli powtarzamy plan, yy, pamiętajcie, no tutaj można z tej lewej i prawej wjeżdżać, bo wiadomo, oni będą snajpić tu ten środek, tak samo jak my. I, i, i tyle, nie? Walimy się na środku, tak jak przed chwilą. <clears throat> I tu będą trzy bitwy ogólnie, no teraz ta druga leci e, tymi artami, a później e, dalsze szczegóły będą też podane, więc wiecie, o co chodzi. No, czas na dwa zero, jedziemy kurwa! Starać się nie zabić swoich, pamiętajcie, bo to też się zdarza. Uwaga, bo, bo kampią, trzeba ich rozjebać szybko. Kurwa, dorwali mnie, no tutaj niepotrzebnie skręcałem. Dobrze jest, dobrze jest. Cisnąć, cisnąć, kurwa.
Buddy joined your channel.
KwiAteK, słuchaj, twoi gonią nie po środku, tylko po korytarzach yy, dookoła, wiesz?
O, nawet nie zauważyłem. Ale mówiłem, chłopaki, żeby tu na środku jeździć, żeby nie, nie, nie tą dróżką. Z tych bocznych dróżek można wjeżdżać na środek i to wszystko, nie?
Żelazny też nie stój, nie stój tam, masz być w środku.
Ja cały czas też im mówię, żeby właśnie, ty, żeby trzymali się właśnie środka i, i, i... No niestety, wygrana.
No, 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 no.
<laughs>
Yy, słuchaj, słuchaj, KwiAteK, yy, yy, bo na początku ja widziałem wiele czołgów z, z drużyny właśnie twojej, które latało yy, krawędziami, a nie w środku, nie?
No, no, no. No, krawędziami to oni mieli ten, wjeżdżać na ten środek, więc no ja tam nawet nie spojrzałem na tą mapę, jak już była jazda na tym środku, więc...
Yy, no, no, no. Dobra, słuchaj, inaczej.
Można to zaliczyć jako ten, no...
Yy,
W ogóle nie zaliczyć tego, nie?
yy, słuchajcie, może źle zrozumieli wszyscy zasady. Wszyscy wjeżdżamy na środek i tam tylko jest prowadzona walka.
A trzymasz kół? Bo jakoś nie widzę.
Co?
Trzymasz kół?
Aha, raz, raz, raz.
<laughs> No właśnie.
Pamiętajcie, pamiętajcie, cała bitwa ma się dziać na środku. Osoby, które jeździły z drużyny właśnie Kwiatka po bokach.
Co, przegrałeś znowu?
No, to było nie, nie wbrew zasadom, zasadom tego, nie?
No tak, tak jak Faja mówi, z, ten, z tych bocznych jedynie wjeżdżać na środek i, i nic więcej. To, to jest tylko, tylko, no co, tylko bitwa na środku, nie?
Dobra, no trudno, no to, no to... Słuchaj, słuchaj, to ostatnia bitwa, tak i tak twoja drużyna już dwa razy wygrała, mimo tam nie, niedociągnięć, jeżeli chodzi o, o zasady, ale później teraz będziemy zmieniać, najwyżej nowe, nowe te drużyny zrobimy i, i... Nie?
Dobra.
No to do trzech razy sztuka.
Dobra.
Może nam się uda raz wygrać.
No pewnie, że nie.
Left your channel.
Dobrze, tu Kulfon towarzyszy. Zawsze Kulfon taki spokojny, miły. No, czyli tak jak mówiłem wcześniej, z tych dróżek maksymalnie można wjechać tu na środek. Nie tu, kurwa, tylko tu wcześniej. I pamiętajcie, to jest ostatnia bitwa do trzech razy sztuka, więc nie dajmy im tego. No nie skumali trochę, bo tu chodziło właśnie, żeby z tych bocznych wjechali na środek, żeby wszyscy środkiem się nie pchali, ale widzę, dobra, już tu nie chcą. Ale mnie wyjebali, kurwa. Krzysiek dziewięćset pięć wyjebał mnie. Yy, no, wszyscy na ten środek, nie jeździcie tam, kurwa, po bokach, bo to rzeczywiście, nie? O, pa, ty, łoją nas, kurwa. O, niedobrze. Jest równo, wytrzymajcie, wytrzymajcie. <laughs> dwanaście, dwanaście, dawać, dawać.
Faję ubić.
Pięknie, jest faja rozjebany. I o to chodziło. dwa dwa. Dawać. O nie! Tak. Wiktor, musisz to wygrać, kurwa. Nie trafiłeś, ja pierdolę. A, kurwa. Ale wyrównana walka. No ładnie, wyrównana walka G Z wszystkim. Ja pierdolę.
Buddy joined your channel.
No, teraz było...
No tam prze, przez sekundę też tam przejechali tam, kurwa, tymi bocznymi.
Oi?
No tam ch- na, na chwilę, ale wjechali na ten środek. Fajnie, że tak wyrównanie było. Było zajebiste.
No, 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 no.
To jak Faja zadecyduje, to zobaczymy.